Siema, Piotrek z tej strony. Oglądacie kanał Retro Gierki. Chwilę mnie nie było, miałem lekki zamęt w życiu, egzaminy w pracy na nowe umiejętności, zresztą mniejsza z tym. Nie miałem czasu w zasadzie na nic, a tym bardziej na nagrywanie na YouTube'a czy też granie, więc moje growe hobby przerodziło się po prostu w pewnym momencie bardziej w zbieractwo i uzupełnianie biblioteki gier, których nie posiadałem, a chciałem mieć w swoim posiadaniu. Także jak sami widzicie, żyję, mam się dobrze, wirus mnie póki co jeszcze nie zabił ani nie dopadł. W zasadzie jest to wideo bardziej o niczym, tylko powiedzieć, że żyję i wracam do gry z tworzeniem kontentu na kanał, bo tak jak mówię, nie miałem czasu nawet po to, żeby się po głowie podrapać. A co dopiero poświęcić czas na nagrywanie, bo tego czasu po prostu jakoś specjalnie nie miałem. Ale wracam i to ze zdwojoną siłą. W międzyczasie zdążyłem sobie kupić nowy laptop, więc ten jest już na tyle wydajny, że będę mógł zrobić w końcu jakieś live'y, live streamy, z czego bardzo się cieszę, ponieważ są rzeczy, których po prostu nie ma sensu nagrywać, lepiej zrobić z tego streama. Będzie też jakaś w tym momencie większa interakcja między nami, bardziej taka dwustronna niż jednostronna poza komentarzami. Mam też, znaczy mam, ja już ją kupiłem wcześniej, ale nie miałem za bardzo jak jej użyć właśnie przez starego laptopa. <clears throat> Nową kartę do nagrywania, także stara może nie tyle pójdzie w zapomnienie, ponieważ to obsługuje tylko HDMI i kompozyt, a nie zwykłe cincze, ale już mieliście to okazję zobaczyć, jak to działa przy okazji recenzji The First Birthday, która jest na kanale już od pewnego czasu. Było to właśnie nagrywane dzięki temu urządzonku z PSP. Także jak sami widzieliście, sprawuje się to coś całkiem fajnie, chociaż obraz z PSP nie jest jakiś wyśmienity ze względu na rozdzielczość i było to trochę rozpikselowane. Aczkolwiek dużo lepiej to wyglądało niż nagrywane poprzednią kartą przez zwykłe cincze, bo ten obraz był jakiś taki, nie wiem, przepalony i wyglądało to po prostu źle i było rozmyte. A na tej karcie już takich problemów nie ma, także będzie ona w użyciu dość teraz często i mocno, szczególnie jeśli chodzi o PlayStation 2 czy no, PSX-a może nie, bo się tego nie da zrobić, ale z pewnością przy PlayStation 2 i innych sprzętach, które taką możliwość mi dadzą. A, i można upscaler podłączyć pod to na HDMI, więc w sumie PSX-a też można wykorzystać. Ogólnie wszystko, co jest w stanie jakoś puścić obraz na HDMI, jestem w stanie z tego użyć. Chociaż nie wszystko ma sens, bo już próbowałem, testowałem, także to się wszystko okaże, aczkolwiek urządzonko przydatne i wygodne. Co sobie kupiłem? Co udało mi się upolować? Dalej poluję na jedną grę, która ostatnio mi umknęła na eBayu. Był to Gradius 5 na PlayStation 2. Ktoś zdążył mnie przebić w ostatniej sekundzie. Gra jest niemiłosiernie droga na eBayu. Tamta aukcja była dość tania. Zaczynała się od funta, skończyło się na 26, ja dałem maksymalne 25 i ktoś zdążył mnie po prostu w ostatniej sekundzie podbić, nie zdążyłem zareagować, no i niestety nie udało mi się tego wylicytować. Także nadal będę próbował. A poza tym, co mi przyszło, co kupiłem, to jest, nie wiem, czy to będzie widać, 12 Stag. Jest to szmup. Bardzo fajny zresztą, dość moim zdaniem niedoceniony. Przeszedł jakoś bez echa, jest to taka bardzo, bardzo typowa automatówka, ale z troszkę innymi zasadami. Bardziej chodzi o to, żeby atakować z boku, a nie od dołu i zależnie od tego, jak my poczynamy sobie w tej grze, mamy różną punktację. Generalnie poza tym, że jest to szmup, trzeba jednak się wykazać jakąś strategią, żeby bardziej wyśrubować tą punktację. Jeżeli komuś zależy na tej punktacji, a chyba o to głównie chodzi w szmupach, żeby wykręcać jak najlepsze wyniki. To jest taka naklejeczka New Release. Nie wiem, jaki jest stary release w takim bądź razie, aczkolwiek jest coś takiego. Przynajmniej chyba jest, nie wiem. Dostałem pełen komplet, tu jeszcze z eBaya karteczka jest od sprzedającego. Gra mieści się, jak widzicie, na płycie CD. Nie jest to DVD, zresztą podejrzewam, że gdyby nie ścieżka dźwiękowa, to gra pewno zajmuje z 20-30 MB, bo jest dość prosta. Kolejną grą, którą udało mi się upolować, jest to kolekcja Gradius 3 i 4. Płyta jest akurat w środku, też jest na CD, mam ją w konsoli, także wam jej nie pokażę.
Jest to no, Gradius 3 i 4, no, gry chyba zna każdy, ale one są troszkę upiększone. One się jakoś specjalnie tam niczym nie różnią, poza tym, że jest troszkę lepsza grafika, ale nadal jest to trójka i czwórka i nic się w tym temacie nie zmieniło, zresztą na pewno będzie kiedyś omawiane. Kolejną grą, którą chciałem sobie sprawić, którą zresztą już miałem kiedyś, tylko gdzieś mi się posiała, jest to The Bouncer od Squaresoftu. Była to pierwsza gra wydana przez Squaresoft na PlayStation 2. Jest to chodzona bijatyka typu, nie wiem, Fighting Force czy coś tego typu. Nic mi nie przychodzi teraz do głowy, ale no, chodzimy i lejemy wszystko, co się rusza po mordach. Pamiętam, że reklamowano tą grę jako, zresztą tu jest nawet na pudełku, Play the Action Movie. Możemy grać różnymi bohaterami, przez co mamy różne ścieżki w scenariuszu i historia jest dość prosta i banalna. No, porywają laskę i trzeba ją uratować i trzeba wszystkim w międzyczasie mordy obić. No tak, nie, no nic specjalnego, tam są jakieś plot twisty z tego, co pamiętam. Ja to grałem z dobre 20 lat temu, jak to się pojawiło. Także szczerze powiedziawszy już nie pamiętam. Pamiętam za to, że wykorzystywało to analogowe klawisze i to było dość fajne. Z tego, co pamiętam, to też gra zdobyła dość mieszane recenzje, ale generalnie jak to odpaliłem, to nie jest złe. Troszkę to jest drewniane, patrząc z perspektywy czasu, troszkę jest za wolne, ale generalnie jest fajne, także fajny zakup mi się udał, szczególnie że kupiłem to za grosze. Zresztą ta gra sama w sobie jest dość tania, aczkolwiek to było dość w bardzo dobrym, fajnym stanie, także cieszę się z zakupu. Kolejną pozycją, o której mi się przypomniało podczas seansu z Wielką Ucieczką po raz enty, oglądając ten film, był to Prisoner of War od Codemasters, gra, która strasznie źle się zestarzała. I już nie chodzi o grafikę, bo wiadomo, to jest PlayStation 2 i nie ma czego oczekiwać od tego w dzisiejszych czasach, ale sama gra jest, no jest dość humorystyczne podejście do tego, ale jak tam mimika lub też jej brak tych tych wszystkich bohaterów to jest po prostu tragedia. Zresztą też wam to kiedyś pokażę. Sama gra jest w porządku, ona mi się podobała, zresztą mało tego typu produkcji zawsze było i jest fajną odskocznią, szczególnie, że chodzi się, coś się załatwia, tylko po to, żeby uciec z coraz to kolejnych więzień i obozów. Fajny tytuł mimo wszystko, pomimo że się bardzo źle zestarzał. I coś, co przyszło mi ostatnio na dniach, R-Type Final, też na PlayStation 2, zresztą wszystkie gry są na PlayStation 2. Też mi to przyszło. No, naszło mi na szmupy ostatnio. Wszystko zaczęło się od mojego pobytu krótkiego w Polsce. Kupiłem sobie przy okazji PlayStation Vita i w zasadzie nie miałem na to żadnych gier poza jakąś Fifą, której nawet nie <laughs> sprawdziłem, czy działa, bo to nie jest totalnie moja liga, i Need for Speedem, Most Wanted. I szukałem czegoś, żeby sobie coś kupić, pobrać na kartę i wpadła mi ta Habroxia w oko. I jest to taki typowy, klasyczny szmupik i go sobie ogrywałem i tak jakoś od tego momentu jakoś mnie tak dziwnie naszło na szmupy. Nie, żebym był to jakoś specjalnie dobry, bo jestem, że tak się wyrażę, nawet tragiczny, chociaż Habroxia jest dość prosta i żeby wykręcić platynę, to wystarczy poświęcić tak naprawdę 2 godziny. To jest jedno posiedzenie. To jeżeli ktoś zbiera platyny i komuś na tym zależy, to Habroxia kosztuje tam parę złotych i może tą platynę zdobyć w jeden wieczór. A jak ma Vita, to będzie miał 2 platyny, bo jest cross-buy i są osobne trofea dla Vity i osobne trofea dla PlayStation 4, także ja zdobyłem 2 platyny w ciągu 2 dni. <laughs> No ale mi jakoś na platynach specjalnie nie zależy, chociaż fajnie jak to wpada, ale jakoś specjalnie o to nie walczę, szczególnie jeżeli są jakieś wyśrubowane, także nie chce mi się, szkoda mi na to czasu. Ale podziwiam ludzi, co potrafią siedzieć i na przykład w takim Dead Space'ie wykręcić platynę, bo tam, żeby wykręcić platynę, trzeba było przejść grę chyba korzystając tylko raz z save'a i chyba nie ginąc. Także nie wiem, czy ktoś to, no ktoś to chyba zrobił, ale ja osobiście nikogo nie znam. Dobra, ja nie przedłużam. Tak jak już wspomniałem, no, mam nowy sprzęt, jestem pełen energii, ochoty i siły do nagrywania. Szczególnie, że chwilę mnie nie było, bo od ostatniego wideo <laughs> minęło 2 miesiące. Także Zapraszam Was na live'a, który pewno się pojawi, którego na pewno zrobię w tym miesiącu. Nie wiem, czy to będzie przyszły weekend, czy następny, ale na pewno w tym miesiącu chciałbym coś takiego zrobić, ponieważ już jednego zrobiłem, pomimo że nie widzieliście go, bo to był taki live testowy, on był niedostępny dla generalnej publiki. Chciałem tylko po prostu wszystko wziąć, skonfigurować, zobaczyć, czy to działa, czy nie ma jakichś przesterów, czy w ogóle to będzie chodzić tak, jak powinno chodzić. Jeszcze layout tylko muszę sobie w Photoshopie zrobić, jakiś overlay, żeby to miało ręce i nogi i będzie to w zasadzie wszystko gotowe. Także od strony technicznej mam praktycznie już gotowe wszystko, poza overlayem. Jeżeli już zrobię, poradzę sobie z overlayem, ciężko, no, może nie poradzę, bo to nie jest problem, tylko muszę mieć jakiś pomysł, żeby to jakoś fajnie wyglądało. Jak już zrobię overlaya, to na pewno będzie informacja na Facebooku i Instagramie, że taki live'ik się odbędzie. Także jak ktoś będzie miał ochotę, czas i chęci, to na tego live'a zapraszam. A na razie się z wami żegnam i do zobaczenia w następnym wideo. Ja mówiłem, że to nie jest wideo tak naprawdę o czymkolwiek ciekawym, ale poczułem się w obowiązku pokazać i powiedzieć, że żyję, mam się dobrze, że kanał nadal będzie prowadzony, że mi się nie odechciało i że to po prostu machnąłem i nawet nie powiedziałem, a dobra, kij z wami, idę swoją drogą. Nie, żyję, mam się dobrze, po prostu nie miałem czasu na nic, bo miałem za dużo obowiązków innych i po prostu to wszystko leżało. Zresztą sami widzicie, Master System nadal nie ma swojej półki i nadal leży na telewizorze. Dobra, nie przedłużam. Ciao, do zobaczenia, hej.